Go and see right. To nie był kaszel, to, to podobny był do kaszel vape'a, ale to nie był kaszel vapera, ja nie vejpuję. Jak ktoś mi napisze, że vejpuję, to rozpierdolę coś. Nie vejpuj. Motherfuck! Nie vejpuję! Przysięgam, jak to się kurwa, kurwa kolejna pasta stworzy, że vejpuję, to się zesram, kurwa, autentycznie się zesram, no, zesram się, kurwa. Jeszcze brakowałoby, żebyście pisali, że kurwa streamuję na innych platformach niż Twitch, nie wiem, kurwa, na, jakby, kurwa, ktoś mi napisze, że streamuję na Uber Eats, to was rozpierdolę. Widziałem dym, vejpujesz. Okej, bro, okej. Okej! Nie vejpuję! Vejpuję, w sensie. Ej, Sleepy, czy streamujesz na pyszne kropka p l? Mama, mama, mama. Chili bombę, chili bombę, chili bombę. Ej, Sleepy, czy streamujesz na pyszne kropka p l? Gdzie ten neon? Dzięki za follow, kowiecku, thank you for the follow, thank you. Chodź, serduszko od ciebie, Fuciobi. O, dzięki wielkie, let's go! Ej, Sleepy, streamujesz na OnlyFans. Okej, okej. Like! Nie! Nie streamuję na OnlyFans! Streamuję tam twoja mama. Dziwko. Ej, Sleepy, memes o media, czy to prawda? Co jest prawdą na memes o media? Okej, like... Motherfuck! Ja nie wejpuję! Why so serious? <laughs> Nie wejpuję! To nie jest prawda! To nie jest prawda! Nie wejpuj! Okej, bro, okej. Okay. Moi Sleepy, jak się nazywa na Twitchu? Skurwysynu. Nazywam się Sleepy Dół Podłoga. Kurwa. I na czym ty streamujesz? Motherfucker. You know what? Fuck you, man. Fuck you. I ain't got no time for this shit. Na Twitchu, na moim komputerze. Ej, streamujesz na taksówce? What, what the fuck? Ej, yo, what? Jak na taksówce możesz streamować w ogóle? Chłop mi zaraz napisze, że streamuję na kurwa na Uberze. W Uberze, jak jadę. To się chyba zesram. Ej, streamujesz może na Tinderze, kurwa, co? Streamujesz na aplikację McDonald's? What the fuck, no! Co robimy mu? Coś takiego taniego, mam trzysta pięćdziesiąt dolarów. Sleepy wysyła fajnego mema, obczaj.
<laughs> Okej, okej, like... Nie, nie uderzę. Nie uderzę. Ej, Sleepy, jaki masz tag na Discordzie? <sighs> Jesus fucking motherfucker! A co to jest? Wygląda zajebiście, no. Ej, ej Sleepy, czy streamujesz na Pornhub? M- Mother... Like! Streamuję tylko na Twitchu! No kurwa! Co trolujecie mnie? Nie wiem, Twitch to jest C E O of trolling, kurwa. I pisanie, fa-, pisanie kurwa farmazonów. Tak was kocham, widzowie, tak pierdolicie, nie? Sleepy streamujesz na Facebooku. Mother... Okej. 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 Popatrz na mnie. Patrz mi się w oczy. Czy ja wyglądam takiego, co by streamował na Facebooku? Czy wyglądam takiego, co, co bym streamował na Facebooku? Pytam się. Pytam się. Tak wygląda. So, motherfucker! Nie wygląda. Okej, Sleepy kiedyś face reveal. Okej, bro. Chłop ci napisze, kurwa, Sleepy kiedy face reveal. Jesse. Dobra, zajebiście wyglądam, jak kasztan. Jeszcze trzeba go ubrać na porządku. If you do not eat, you will lose weight and eventually energy. No to by mi pasowało, bo jestem grubą kurwą. Ej, Sleepy, streamujesz na platformie Android. <laughs> Okej, like... Co? Yeah, bro. Idę sobie pierdolić pizzę, bo pierdolicie trzy po trzy. Streamujesz na iOS? Motherfucker, nie. What's poppin'? Daj mi jeden plaster tego i zajebiście.
Cheesy.
Wariat, co ty odpierdalasz? O ja pierdolę.
Give up the
<laughs>
Ryder, not this again.
Nie mi fu!
Carlos, small. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
<laughs> Kasztany, kurwa.
Oh, shit.
What the fuck? Chillaj bombę. Spierdalaj.
This pizza parlor's no pushover.
Welcome to America.
Slammed! Streamujesz na proszek kropka p l. Co to kurwa jest proszek kropka p l? Dobra, wiem, co to jest proszek kropka p l. Nie, nie streamuję tam, kurwa! Kurwa, panowie, nie, wytłumaczcie mi jedno. Jakim cudem mógłbym streamować na jakiejkolwiek innej platformie, jak siedzicie ze mną, kurwa, na Twitchu? Jesteście na moim czacie na Twitchu, na moim kanale. Jakim chujem mógłbym, kurwa, streamować na innej platformie?
Jest matematycznie niemożliwe! A streamujesz na komendzie C P, bo takie psy jak ty chyba się nadają. Motherfucking shit! Jesse! We need to cook! Motherfucker! Okej, zaraz, zaraz zemdleję, zaraz zemdleję, kurwa, zaraz zemdleję. Okej, kurwa, jeszcze raz! Ach, chuj, nieważne, to nie ma sensu nawet. To nie ma sensu, prawda? A to nie Spotify? Motherfuck! Jak Spotify? Alfred, powiedz mi, że to nie jest Spotify? Powiedz mi, po powiedz mi, Alfred, bo nie wytrzymię. Sleepy, to nie jest Spotify, Sleepy. Sleepy streamuje na Uber Eats. Jaki Uber Eats, kurwa? Zaczekaj do kamery. F, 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 Ale nie było szczekanie, to był jakiś dźwięk, kurwa, z obcego. Sleepy streamujesz na Google Play. Nie! Streamujesz na platformie dla dzieci trudne sprawy. What the fuck? Ej yo, what? Co to kurwa jest? Spiera... O pizdę suj babo, what the fuck? What's good, broski? Ty. Dawid Jasper. Ty się lubi, yo, yo! Jak się nazywasz na Twitchu, małpiszonie? Ksajo podłoga. Balasi. Balasi. Nie. Nie, kurwa. Nie. I can't, bro. What's poppin', broski? What you doing here, fool? Fu! Slammed! Sleepy memy zobacz. No dobra. To tam jest ciekawego. I mean... Nie. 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 Spokój. Nie, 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 nie. To nie jest warte. To nie jest warte. Jak, jak się identyfikujesz jako kto? He, she czy Sleepy? Kto coś pisze? To nie jest kaszel vapera. Nawet wygląda jak to nie jest, nie jestem vaperem, nie vejpuję. Nie piszcie tak. Vaper. Nie jestem vaperem, no! Nie vejpuję! Już mamy screen, jak vejpujesz. Nie we...
Alfred... Nie, nawet Alfreda się nie pytam, bo on też farmazoni. On, on łapie to przez was, ten Alfred. Alfred łapie przez was ten farmazon. Jak wy piszecie trolle, to on też troluje z wami, bo myśli, że jest fajnie. A jak nie ma kamer, to nie jest taki cwany, kurwa. Patrzymy po kamerach, kurwa. Sleepy obcię memy. Co to kurwa jest tym razem? Jesse! Jesse, we need to cook, Jesse. Jesse. Zobacz memy. Po co? Po co mam znowu zobaczyć memy? Co tam kurwa jest? Ma! Kurwa! Kurwa! Nie mogę! Nie mogę, nie mogę. Nie klikam więcej linków, więcej linków nie klikam, nie klikam, kurwa, w linki. Stop smoking vape, Sleepy. Kurwa, nie palę vape'ów, nie mogę! Co ja mam ci udowodnić, kurwa, jak? Nie palę! Nie palę, nigdy nie paliłem. Nie palę vape'ów, motherfuck. Drive through. Fuck yeah! Moja ulubiona misja w tej grze. <laughs> A teraz Ryder. <laughs> Pięknie, tak, uwielbiam tą misję. Ale ta misja jest chujowa. Spierdalaj, no! Nieprawda! Jest zajebista!
I mean, I didn't even know she was hit until it was all over. Yeah, right, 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 right.
Sleepy patrz na memy. Dobra, ostatni raz, jak to będzie Rickroll albo inne gu... Okej, to jest kolejne zdjęcie przerobione. Motherfuck, no! Nie mogę, kurwa, jeszcze Rickroll! Nie, nie, nie. To jest ostatni raz, kiedy wchodzę na memy. Ostatni raz dzisiaj. Vapy, stop vaping. Nie vejpuję!
Hey, thanks, Carl. Hey, I miss having you around, baby.
Przysięgam, kurwa, jeszcze raz napisz że vejpuję. O, przysięgam, kurwa. Burza gówno na ciebie spadnie, jak tak napiszesz.
Here, get yourself a little smoky smoke on smoke and relax, homie.
Vapor. Motherfuck!